Dla wielu osób, które chcą teraz kupić trzypokojowe mieszkanie w Krakowie, takim dużym wyzwaniem jest to, żeby znaleźć mieszkanie, w którym po prostu można od razu zamieszkać po zakupie. Nie trzeba go wykańczać, nie trzeba go remontować. Ale też sporo osób narzeka na to, że te mieszkania, które już teraz oglądają, no mają okna skierowane na inną ścianę, na sąsiada, do środka nie wpada naturalne światło, nie czują się tam komfortowo, nie ma tam dobrej energii. A gdyby tak zamieszkać w miejscu, w którym widok ze wszystkich okien sięga daleko po horyzont, a salon z balkonem są po południowej stronie, więc nie musisz się obawiać o brak światła słonecznego i pogorszony nastrój? I na końcu, czy nie warto zamieszkać w miejscu, w którym każdy najdrobniejszy element wnętrza został zaprojektowany przez architekta, dzięki czemu można się tu poczuć unikatowo?